Witamy Was bardzo serdecznie, siostry Basia
i Ewa. Fartuszki mamy ubrane, włosy związane i co robimy? Zaczynamy!
Zapraszamy Was dzisiaj ponownie do słonecznych Włoch, Bella Italia, na pyszną mozzarellę.
Bella Italia.
Pokażemy Wam, w jaki naprawdę szybki sposób można taki ser mozzarella zrobić. Cóż potrzebujemy tutaj, proszę bardzo, potrzebujemy 3-4 łyżki łupin nasion babki jajowatej i 250 mililitrów wody. I zobaczcie, tutaj trzeba te łupiny nasion babki jajowatej po prostu namoczyć w wodzie, żeby
to tak ładnie nam zgęstniało. Widzicie, jak to już wygląda. To jest naprawdę ładnie, tak super nam zgęstniało na taką fajną masę, taki kisielek można powiedzieć.
Tak, taki kisielek, czyli tak 15 minut wystarczy.
Minut, nawet nie dłużej.
Tak. Co jeszcze potrzebne jest nam? Potrzebne są nam oczywiście nerkowce, które są
namoczone 3-4 godziny, ale to już mówiłyśmy też w innych filmikach Wam to o tym.
Około 200 gram.
Tam
Potrzebny jest nam również sok z cytryny, 3 małe łyżeczki i jeszcze 2 łyżeczki płatków owsianych albo płatków, nieaktywnych płatków drożdżowych też można być.
cytryn owsiany, drożdżowych.
Może być oczywiście pokrojone pomidorki i tutaj bazylia, tak?
Oczywiście też kto tak jak lubi, mamy tu ocet i olej i pieprz i sól.
Tak, więc jak zaczynamy?
Zaczynamy!
Zaczynamy od blendowania. Ewa włoży wszystkie potrzebne składniki.
Oczywiście jak zawsze Ewa, co nie?
Tak, bo to jest Ewy blender.
<laughs>
Także lepiej jak Ewa to włoży.
Ale to nic. Wszystko tu wkładamy, zobaczcie. Tu.
Tutaj tą właśnie namoczone łupiny nasion babki jajowatej. Chciałam powiedzieć Wam, że te łupiny nasion babki jajowatej mają bardzo dużo błonnika i wspomagają pracę jelit. I te łupiny nasion babki jajowatej można kupić w sklepie zielarskim, można kupić w aptece i 150 gram kosztuje około 9 zł, ale no mówię, sami zauważyliście, jak się doda na przykład 2-3 łyżki, to mamy bardzo dużo tej masy, prawda?
I co robimy? Będziemy teraz blendować. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie, jaka nam piękna masa. No i tak właśnie wygląda ta zblendowana masa. Jak widzicie, to jest takie wszystko bardzo, bardzo gęste. Ja to wyciągnę, włożę tu do talerzyka. Tutaj. Basia, weź to wrzuć, no wrzuć to tak.
To weź to troszeczkę, żeby tutaj... O, dobra, to wrzucę.
Tutaj. O. Ja to rękoma, co nie? Ale to nic, Basia, my to między swoimi to można tak.
Swoimi.
I zobaczcie, naprawdę macie bardzo dużo tego wyszło Wam, co nie? I to ja to jeszcze wezmę troszeczkę tak
Tu może jeszcze troszeczkę z łyżeczki weź.
pogniotę. Pogniotę. O, tak. Na taką masę. Tak byście normalnie mieli taką masę na, nie wiem, z mąki, z jajka, z mleka, czy z wody, na chleb, czy na inne rzeczy, co nie? Basia, dasz mi taką miseczkę.
Tak.
No i co my bierzemy po prostu taką miseczkę, żeby to miał taki ład, później nasz serek ten miał taki ładny kształt.
Mozzarella. Kształt.
I wkładamy, słuchajcie, do miseczki, przyciskamy. Można jeszcze tak później wziąć trochę wodą, wygładzić, żeby tu była ładna powierzchnia. I kochani, można folią zakryć.
Folią zakryć, czy?
To następną, Basia, zrobię. Tu. Jaki mamy też dla Was dobry pomysł?
Bo tego wychodzi naprawdę dużo, jak sami widzicie, naprawdę dużo.
Naprawdę dużo, jak widzicie. O, tak, to już macie jedną. I tu, nie, już wystarczy.
Jeszcze troszkę, czy jeszcze?
I tu byście mieli jeszcze Jeszcze na jedną, taką dużą, albo można to jeszcze zrobić na pół.
Pół
I co na przykład ja zrobiłam, też spróbowałam, było bardzo dobre. Dodałam tą masę, troszeczkę jakiś, nie wiem, czy koperku, czy jak czegoś innego, kolendry, czosnek, wrzucić do blendera, to zblendować i macie też naprawdę super serek na chlebek, czy też do pomidorków, czy do sałaty, czy do czegoś innego.
koperku, kolendry.
Teraz naprawdę mogę Wam to bardzo polecić. Basia już próbowała kiedyś u mnie, było super.
Super, bardzo fajnie właśnie smakowało mi z kolendrą było to zrobione, nie?
Też na przykład możecie z takimi różnymi przyprawami zrobić, które lubicie, co nie? Bo tu są wszystkie możliwości otwarte.
Otwarte.
Tak jak lubicie. Dobrze, to wkładamy teraz do lodówki, tak na 2-3 godziny, żeby to nam się wszystko ładnie ściągnęło. Na taką super, super masę, na super serek.
Żeby później było łatwo pokroić, tak?
Łatwo pokroić.
Czyli wkładam to do lodówki.
Lodówki. Właśnie wyjęłyśmy ten serek mortadele z lodówki, tak to wygląda. Teraz pokroję to szybciutko. Basia, ty jak coś też możesz włożyć, tylko może weź widelec, no jak chcesz tam, co nie?
Tak, będę
Szybciutko pokroję to, zobaczcie, naprawdę to tak się super trzyma i tak to super wygląda. Jak tu Basia to układa, Wam pokażę jeszcze szybciutko właśnie tą drugą możliwość z tymi różnymi
ziołami.
ziołami, przyprawami. Też to tak fajnie nam wyszło. Dobrze, Basia, poczekaj, ja tutaj zaraz szybciutko to zrobię. To nie, daj tu, kochana. O, proszę. Listeczek. Tak praktycznie znacie to, jakbyście sobie kupili w sklepie, ale my tu ze sklepu nie mamy. My mamy coś dobrego, coś zdrowego, co sami robimy i ja zawsze mówię, to co sama zrobię, to wiem, co w tym środku, co jest w środku w tym, jak to jest zrobione, że to jest po prostu zrobione przeze mnie i że to super smakuje i jest przede wszystkim zdrowe. O, proszę.
Tu jeszcze brakuje listka.
Tu jeszcze mamy. O, proszę. I
Czyli wyszedł, naprawdę dużo wyszło, nie?
tak.
Fajna taka na przykład właśnie przystawka do obiadu, nie?
Teraz jeszcze z obiadu.
Czy
Czas jest też grillowania. Jakby właśnie tak to wszystko pięknie wygląda. Teraz ja troszeczkę dam tu octu. Ja używam takiego octu z winogron, ale każdym, trochę za dużo, ale każdy może sobie takiego wziąć, jakiego lubi.
I teraz jeszcze troszeczkę, ja to kocham olej z oliwki. I to naprawdę bardzo pasuje, no bo jak w Włoszech to Bella Italia, co nie Basia?
O, jak za dużo chyba.
To nic, serca to trzeba, jak polałam, to polałam. Tu trochę pieprzu. O, troszeczkę soli, proszę, zobaczcie, co nie? Każdy do koloru, do wyboru, jak ja mówię. Basia, i co robimy?
Próbujemy.
My, jak zawsze próbujemy.